A więc słuchajcie, drodzy widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak się tu znalazłem, o, w tym miejscu i co tutaj się działo, musicie obejrzeć ten film. Także zapraszam do oglądania.
Witam Was wszystkich z mojego garażu. Wybieramy się dzisiaj, jest niedziela, wybieramy się dzisiaj. No i trzeba się, trzeba rano wstać, wcześniej wstać, do jedenastej, do dziesiątej trzydzieści musimy być na miejscu, jedenastej start. Także mamy półtorej godziny trasy, no i tak powoli trzeba się wstawać, wstawać. Jest godzina siódma trzydzieści bodajże. Ja wstałem troszkę wcześniej, obudziłem już Asię. No i tak y, przygotowałem między kawą a, a budzeniem Asi, przygotowałem ogrzycę do trasy. A więc tak, y, zabandażowałem, za, <clears throat> jak to powiedzieć, osłoniłem miejsca, gdzie znajdują się baterie. Y, z tego względu, żeby tam się nie zabrudziło. Y, taki patent widziałem, y, jeżdżąc do pracy, y, gdzie elektryki mają takie specjalne covery. Ja będę musiał coś takiego chyba zakupić, pomyśleć albo coś uszyć. Y, no bo tak sobie pomyślałem, że to faktycznie trzeba mieć coś założonego, żeby, tak, żeby ten, te styki się tam nie zaśniedziały, nie zabrudziły, nie, zasiwi-, nie, nie, nie zaśmieciły. No bo potem będzie problem z montowaniem baterii. No i tak w ten sposób ja opatuliłem y, różnymi y, rzeczami, paskami, gumkami y, to, te miejsca. E, zaraz idę zaczepić bagażnik. No niestety nie będę mógł wam tego pokazać, bo na dworze jest y, ciemno. Ciemno jak diabli. Różnica między Holandią a Polską jest godziny, także u was może o tej godzinie, czyli przed ósmą jest już szarawo, a tu jeszcze nie, tu jeszcze słońce, słoneczko nie wstało, także, także mamy ciemno. No ja idę zaczepić bagażnik. Chyba pokażę wam, jak to wszystko wyglądało, kiedy dojedziemy do, do Hagi na miejsce i będziemy rozkładać, ściągać rowery. Jak to wszystko ja sobie poradziłem. Dzisiaj, dzisiaj na, naszą, na nasz wypad zabieram okrzycę i złomka. Tak jak widzieliście już na wcześniejszych filmach dotyczących bagażnika, yy, yy, mocowania i tym podobne. No ten zestaw też będzie jechał ze mną do, do Hagi. Ze mną? Z nami. A ja wracam do, yy, do domu. Asia już jest w kuchni. Także widzimy się później.
No tak mamy zaczepione rowery.
Mówiłem, że będę przyczepiał koło, ale poprawiło się trochę. Chyba nie trzeba. <clears throat> Nie wiem, czy to by coś dało. No i my już gotowi. Dobra. Mój kierowca też. Ja muszę wszystko przygotować, Asia jeździ samochodem. Dobrze, że lubi. No tak to ja bym musiał do Hagi pruć. Eee, za chwilę będziemy skręcać na autostradę na Rotterdam. Eee, co ciekawe, e, to zobaczcie, tu nie ma śniegu. Ja wczoraj nagrywałem vloga. Wczoraj, czyli w sobotę. I u nas jest biało, skute lodem i w ogóle nie idzie jeździć, a tutaj zielona kraina.
Patrz, ile kaczek.
Ile kaczek, gęsi, no to są gęsi, to nie są kaczki.
Gęsi.
Ale to, to nie są te e, e, Kanady, Kanadyjki. Kanadyjskie są ładne. Widziałeś te kanadyjskie?
Tak.
Piękne są. No i tak zobaczcie tutaj. Za chwilę będziemy jechać w stronę Moerdijku. Jedziemy w stronę Moerdijku, ale za chwilę będziemy na moście w Moerdijku. Zobaczymy, jak będzie nam wiatr dzisiaj pomagał. Ma być północno-zachodni. Także połowę trasy tej plażowej będzie... Połowę trasy plażowej będzie po prostu z wiatrem, a z powrotem może być pod wiatr. Aczkolwiek nie wiemy, jak organizatorzy przygotowali trasę. Ma być łatwa, bardzo łatwa. No ale no, no nie wiem, nie wiemy, nie wiemy. Zobaczymy.
Trzymaj się lewej strony. Następnie pojedź autostradą.
Tu zobaczcie, jak się raz pomylisz, no to masz wycieczkę po tych wiaduktach. Jesteśmy w Rotterdamie. Ja jeszcze mogę sobie pozwolić na coś nagranie z trasy, bo już jak będziemy w Hadze, dojeżdżamy do Hagi dopiero, ale jak będziemy w Hadze, to muszę trochę pomagać Asi. Nie mamy takiego oby- obycia jazdy w takich dużych metropoliach. Może to nie jest metropolia, w takich dużych miastach. No ale tutaj jesteśmy pod wrażeniem, bo tu mamy zieloną krainę. Im bardziej idziemy w stronę morza, tym jest bardziej zielono. Nawet te, te kałuże i kanały nie są tak mocno zamarznięte jak u nas. U nas to jest kraina skuta lodem, a tutaj jest dosyć ciepło.
Także szykuje się dosyć spoko traska. Oczywiście jak się nie spóźnimy, wszystko znajdziemy, będzie ciekawa trasa. Jeszcze jedziemy.
My trochę spóźnieni. Asia z tyłu ciągnie, a ja próbuję dołapać ludzi. No ale coś chyba mi nie wyjdzie. No i dogoniliśmy ekipę na siódmym kilometrze. O, wcześniej było. Ja teraz miałem pit stopa. No i mamy ekipę. Pierwszą. Tu mamy kolejną ekipkę. Gonię następnych.
Elegancko.
No i mamy jakiś przystanek. Zobaczymy, co tu się dzieje. Przerwa na pitku. Najwyżej się ślizgnę. Byle żeby nie twarzą.
I to tam teraz będziemy zjeść.
Machać, machać jak ktoś chce.
Ola, machać będziesz na wideo!
Ej!
Ewelinka, pomachaj do kamery!
Ej!
Ewelinka macha.
Ewelinka! O! Żebym dojechał do drogi.
W McDonaldzie tam na, na
I mam wszystkich.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.
Jak się jedzie?
Dobrze.
Dobrze? Super. Mama ciągnie.
Bo nic się nie robi.
Nic się nie robi. A, to zimno trochę.
Ale tylko się patrzy.
No to oglądaj, ładnie tutaj. Ja tutaj pierwszy raz.
My też.
A skąd jesteście?
Z Hagi.
Z Hagi, z Holandii. O!
Polski.
A ja przy... A ja przyjechałem z Wałwajku.
A ja sobie robię takie uniki bokiem. Kogo wyprzedzam.
Jesteśmy na Hoek van Holland. I tu mamy... I tutaj mamy punkt.
Jedziemy dalej. Dalej. Tak? Jeszcze dalej. To jedziemy dalej. I tu wrócimy później.
Zostałem trochę z tyłu, no ale to nic. Przycisnę dwa razy, będę u nich. No ale zobaczcie, jakie fajne morze. Hoek van Holland.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Going inside, can't wait to start. You should call the police.
Uśmiecha się!
Now I even
Jest! Można mnie znaleźć, mogę to powycinać, jako zdjęcia wysłać, nie?
No, no, dobra.
Także nie ma problemu.
Chodź tu, zdjęcia są, będziesz do vlogu, Ola. Chodź tu, otakujemy cię.
Mały vlog.
Feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that.
Ja, ja już...
Lay your arms and stay with me, baby.
Wał, wał atlantycki. No i mamy jakieś fortyfikacje wału atlantyckiego. Słynną baterię przeciwlotniczą, osiemdziesiątkę. No i jakąś jakąś tą torpedę. O, nawet dwie. A teraz idziemy na grochówkę. Idziemy na grochówkę.
Drobne wyciągnąć, bo ja chcę sobie...
Aha.
Pomidorowa?
Nie, dziękuję. We are the champions to be friends. <laughs>
Ale i tak zapraszamy jeszcze na piknik.
Ja od razu, ja od razu próbuję.
No zaraz będziesz miał.
Że, że jedziesz i nie zdążysz.
Mam, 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 mam.
<laughs> Pierwszy medal Asi.
Mam, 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 mam.
Ale tak z morzem może, nie?
Dawaj do góry. Wszystko.
Dobra.
To tu jedno, tam drugie. Spokojnie, Piotruś.
Dobrze, dobrze. A ja zrobię w postprodukcji.
Tak,
Gdzie to było?
Trochę ponagrywać? To, się, to już se idzie, nie? Ty se tam po, porobisz. Raz, dwa, trzy.
Chodźcie wszyscy w tą ramkę, weźmiemy ją sobie z daleka. Dawajcie!
To pani po czterdziestu nam zrobi.
No i ma. Dobra. Zrób mi, zrób mi, ty mi zrób.
Ej, dam ci proteinowy batoniczka.
Będzie na grupie.
Z końcówek, nie? Weźcie troszkę. Zdjęcia też jeszcze będą, spokojnie. T V N was zobaczy. Też te zdjęcia ogarnie.
No i powrót. Mroźny wiatr w twarz. Także kamera wylądowała do, w kieszeni. No bo to już e, za chwilę, za chwilę ją mróz trzaśnie i będzie po baterii. A żeby się zatrzymywać i teraz w trasie baterię wymieniać, to nie bardzo. Wymienię na nowo dopiero na pikniku. Dobra, jesteśmy na terenie pikniku familijnego. Tu się kończył nasz rajd. Chyba tak, to jest skróty motorowy.
Kogoś stąd trzeba zahaczyć.
A więc na pikniku rodzinnym zobaczcie, co my tu mamy. No nie mów, polskie wykonanie. Fiacik. Duży Fiacik. Nie, polska myśl techniczna. Hamulce tarczowe ze wspomaganiem. <clears throat> sto dwadzieścia sześć P. I mamy żuka.
Nie ma tak źle.
To były auta. I Polonez Caro. Wszystko na holenderskich blachach. <clears throat> I Malczan. Pogromca polskich szos. Asia, jak myślisz, hak by pasował ten? Nasz bagażnik pasował na ten hak? <laughs> Tu, tu byś kur-, tu byś ten gadała, nie?
Na pewno.
Że lata.
Ale na dwóch kołach bym jeździła.
<laughs> No.
Albo cegły do bagażnika.
Asi, Asi Ogrzyca to, to jak ona ją przez, jak ona przestawia ten rower w miejscu, to zabiera jeszcze dwóch gości obok. No tak.
No, ty też częściowo masz. Słuchaj, ja tak samo, ja poleciłem koleżance,
Piękną porcelanową wieżę. A więc my już na powrocie. Minęliśmy Rotterdam. Rajd zimowy, drugi w edycji. Nawet ciekawy. A Asia, powiedz, podobało ci się?
Podobało mi się, jeszcze mnie telepie z zimna.
Było, było trochę zimno, także Asia trochę bardziej.
Ale było fajnie.
Było fajnie. Było fajnie, było super. Poznaliśmy mnóstwo ciekawych ludzi. Pozdrawiamy ich wszystkich. No i było super. Szkoda, że takie rajdy nie są organizowane częściej. No ale mam nadzieję, że będą. A my się widzimy w kolejnych filmach. Oczywiście jak do, dobrnęliście do końca, no to subskrybujcie, lajkujcie i ta całą tą resztę rzeczy. A my się widzimy na kolejnych trasach.